Jezu, czy kiedykolwiek Cię zraniłam? Tak, poczułem się zraniony, kiedy zapomniałaś, że ja wybawiłem Cię z ciemności, ale wybaczyłem Ci to. Wiem, jak bardzo mnie kochasz. Nie zapominaj, że ja jestem Twoim oblubienicą. Nie zapominaj też, że ponieważ jesteś moją oblubienicą, wszystko dzielimy razem. Wasulo, ja niosę na moich zmęczonych ramionach mój krzyż pokoju miłości. Weź go na chwilę, moja umiowana. Złożę go na twoich ramionach, aby ulżyć sobie w moim jarzmie. Pragnę cię mieć blisko siebie, aby mógł na tobie złożyć mój krzyż. Pragnę Cię blisko siebie, bo wiem, że rozumiesz, jak cierpię. Kiedy odczujesz mój krzyż, będziesz również cierpieć. Jestem Twoim oblubieńcem i podzielę z Tobą także moje cierpienia. Poczuję ulgę za każdym razem, kiedy zdejmiesz ze mnie moje jarzy. Zanim mnie przyjęłaś, byłem zawsze blisko ciebie, czuwając nad każdym twoim krokiem, umiowana. Tyle razy cię wołałem, ale ty lekceważyłaś moją obecność. Teraz wreszcie mnie usłyszałaś i przyszłaś do mnie. Dlaczego więc wątpisz? wątpliwości pojawiają się po moim spotkaniu z księdzem. Zawsze, kiedy jesteś słaba, pełna wątpliwości, przypomnij sobie to, co właśnie ci powiedziałem. Nieś mój krzyż pokoju i miłości i nie porzucaj mnie. Pójdź i módl się ze mną. Jezus modlił się ze mną, jego twarz zwrócona była ku niebu w czasie